Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Power i czekamy sobie na hamburgery. Tak ogólnie to widzę tu nikogo fajnego. I tak tam. Peace yo. Niech sut będzie z wami. Możesz przestać kamerować.
Z tej strony ja, Power, ulubiony youtuber.
Z tej strony ja, Kacper. Szukam jakiejś fajnej nogi do zjedzenia.
Mamy fajne nogi do zjedzenia i ogólnie szukamy fajne, fajne rzeczy.
Bo coś do picia też.
Do picia?
No do picia by trzeba coś.
Do picia. Szukamy jakieś fajne rzeczy do picia.
Co czekam, może tu coś będzie.
Spóźniliśmy się na autobus 3 minuty.
No, 3 minuty.
Nie polecam, nie polecam tego jak to było? Kierowcy.
No, zajebanego. A jeszcze musieliśmy czekać w Dębowcu jeszcze czekaliśmy 15 minut na jednego zarąbanego kierowcę.
Ponieważ nie 3 minuty minut poczekać. Nie oczekłem 15, to czekam może też tyle.
Jesteśmy zdenerwowani.
Nie polecam. Nie polecam.
Czekaj, co my szukamy już? Ciekawe, bo my przypadkowo wchodzimy
Szukamy picia. Wchodzimy do rejsu.
do wyjścia ewakuacyjnego.
Nie zapłacili nam, nie zapłacili nam. Nie zapłacili nam.
Tutaj są jakieś chipsy, ale nie będziemy ich reklamować.
Nie zapłacili nam
No. Nie zapłacili.
za promowanie ich, jakby to nazwać?
Ja nie będę promował chyba zaraz makarony, nie?
Makarony będziesz promował? Będziemy sponsorem makaronów.
No makarony.
No, tak, dobry pan. Ogólnie jest plan taki, żeby przyjechać do domu i zrobić unboxing tej siatki.
Unboxing siatki, bo Kamil kupił zarąbistą siatkę. Nie będziemy mówić skąd, bo jeszcze kurde ten.
Ketchupa potrąciłem, nie polecam go.
No. Aż ketchupa.
Aż ketchupa, kilka Pokemonów złapanych. Jest coś na pewno. Nie pamiętam. Może coś będzie w sklepie, ale nie będę odpalał teraz.
A ja bym pojechał do Auschwitz po jakieś Gastly.
I ogólnie tak chodzimy.
Jakieś rzecz. Bo szukamy picia, ale...
Zatrzym to i dopiero nagraj, jak znajdę picie.
Dobra, jesteśmy z powrotem.
Dobry, z tej strony znowu my.
No, bo because już znaleźliśmy.
I ogólnie teraz znaleźliśmy...
Tutaj, o, jakieś kurde picia.
Tak ogólnie znaleźliśmy Red Bulla, Red Bulla, Red Bulla, Red Bulla, Red Bulla, Red Bulla.
No, Red Bulla, Red Bulla.
Więc wychodzi Red Bull.
No jakieś Red Bulle.
Nie wiem, wybieraj.
Ale nie, nie no, trzeba się bardzo dobrze zastanowić, because mamy dużo czasu. A więc zrobimy challenge'a.
Jest tu promocja Green Up, napój energetyczny.
A ty musimy coś jeszcze na challenge'ach kupić.
Właśnie przecież będzie challenge, spróbuj się nie zaśmiać, teraz na mój kanał poleci w sobotę.
No.
Jeżeli mi się zachce go oczywiście montować, to będzie w niedzielę albo w poniedziałek. Jeżeli mi się nie zachce.
Co to w ogóle jest?
To są tabletki Energy Drink. To dajesz do tego, polecamy, to będzie nasz nowy sponsor, Crazy Wolf.
Energy drink tabletki? Czy będzie 25 tabs?
No, że to dajesz do wody i to ogólnie masz takiego Energola z tabletki.
No. Nie wiem, no to kupimy sobie jakiegoś taniego energy drinka.
Bo jeszcze YouTube nam nie płaci, to wystarczająco. No w sumie moje zarobki są na takiego energy drinka.
No tak samo, ale czekaj.
<laughs>
Ja mam na dwa takie.
Twoje zarobki?
Ja.
Ja mam zarobki takie, że mogę na takiego energy drinka jednego.
No to ja kupuję tego energy drinka.
To ja sobie kupię. Takiego sobie kupię.
Dawaj tego Crazola.
On sponsoruje.
On jest moim sponsorem. Ja ogólnie jestem od tego, żeby... W sumie od czego jest? Właśnie nie wiem, od czego jest.
Nie. Idziemy do jakiejś...
Albo Soderby.
Idziemy <laughs> do jakiejś kasjerki, ale do jakiejś laski, nie? Szukaj jakiejś kasjerki największej laski. Tutaj nie.
Prawo. Lewo.
Tu też. Tutaj chyba. Tu! Tu chyba jedna z lepszych.
No, tak.
No, idziemy.
Jest nieczynna kasa.
Nieczynna?
Nieczynna?
O kurde, no mieliśmy tu taką fajną dupcie.
Było gdzieś tu pisało nieczynne?
No nie...
Pisało, ha.
Halo, ale dobra. Nie będziemy się wadzić. Pójdziemy tutaj, niech będzie.
Będziemy tutaj. Dobra, to jest czekał.
Trzeba, bo chyba mi Pokémon jakiś przyszedł. <laughs> Nie wiem, bo mi zawibrowało. A telefon tu tam.
Ha! Tak ogólnie to nie polecamy. Dobra.
Skąd ja mam jeszcze tyle pieniędzy?
Aha! Weź kupić. Ale rzecz.
Tak, tylko że to wypożyczyłem dychę, kupowałem hamburgery. Nie wiem. Tak, Żaneta. <laughs>
Żaneta, na nowe słuchawki cię wezmę. I myszkę też. Jeżeli chcielibyście mieć takiego wąsa jak ja, może nie wąsa, bródkę.
Dajcie like.
Dajcie like. Pokażę, jak zadbać o taką bródkę. Nic nie robić, żeby sama rosła.
Nie no, ja będę musiał jeszcze w Solance zjeść jakiegoś hamburgera.
Burgera? Burgera, no. Burgera. Zrobimy recenzję hamburgera? Unboxing hamburgera w środku.
Zrobimy. Proszę bardzo.
Tak ogólnie to... Myślisz nas?
Nie. To jest
46 zł 72.
Nie.
Bier te pieniądze. Ona skanuje coś, ogólnie dostałem jakiegoś skana. Dobra, to wezmę.
Trzymaj to.
Tak ogólnie to przejmuję kanał Kacper Zje Ci Noge.
Cześć.
Teraz będzie Power Zje Ci Noge. I ogólnie widzimy tutaj wiele ludzi. Kaspra też. Tak ogólnie to, jeżeli byście chcieli, nic byście nie chcieli, bo wam i tak by nic nie dał, to będzie fajnie. Będzie fajnie. Idziemy stąd, bo gliniorze wszędzie.
O.
Tam gliniorze, nie wiem, czy widać, ale tam są gliniorze.
Jeden tam jest, możemy sobie... Zróbmy sobie zdjęcie.
Nie wiem, czy było widać, ale tam są gliniorze. Zróbmy sobie zdjęcie psami?
No.
Coś chyba powiem, że to leci na Q&A. No i tak ogólnie to mamy policję. Dzień dobry. No i tak ogólnie nikogo nie ma, ale tam są kolejni. Tam są kolejni przed nami. Sorry za zakręcę kamerką, ale nie jestem przyzwyczajony do kręcenia rąk. No i ogólnie lecimy na przystanek. Nie, idziemy do parku.
Idziemy do parku, bo trzeba coś.
Idziemy do parku. No właśnie, trzeba zrobić krychę. A potem dopiero.
Aż tak nieprawda.
Aż tak nieprawda? Nie polecamy.
Ja nie niucham.
Ja też w sumie. Ja tylko ćpię.
Ciągnął.
<laughs>
<laughs>
Dobra, to widzimy się gdzieś daleko.
No dobra.
Ale ja nie wiem, jak to działa. Dobra, ja tu nic nie widzę przy tym twoim telefonie, tak spalcowany. Ale chyba zatrzymałem.
Z tej strony Kacper.
Instalacja.
Tutaj Power będzie was cyganił, jak będzie nagrywał openinga, because już to odpakował.
Tak było.
<laughs> Teraz se piję energy drinka. Jakiś czerwonym. Chyba mi nie smakuje.
Trzeba im przeczytać.
Jakieś o, takie oko.
Produkt
2 na 10. Idą tam ci.
No idę, na łyżwy.
Nie, idą łapać Pokemony. Jakieś mięczaki idą. Zaraz wam pokażę. No, przypadkowo wam nie pokazałem.
No, a w sumie odpalę swój telefon. Zobaczymy, jak tam godzina, bo w sumie ty mi jeszcze nie powiedziałeś, a nie, w sumie mam odpalony.
Nie powiedzieć ci?
Ja, 12:12, dobra, trzeba zrobić. Jakoś 40 pojadziemy do chałupy.
Ja ci telefon.
Jadymy dasem? Dasem pojadymy, stary, bo mamy przez cały Cieszyn, więc możemy poklikać.
O której masz dat, nawet nie wiesz.
No i pojadziemy tą stroną. Ja już nic nie będę łapał, bo ja nie wiem nawet przypadkiem, czy już nie mam, czy ją dali LT, czy nie mam LT.
Idźmy tu do końca.
Czy mi się przypadkiem nie skończyło, nie? Muszę zobaczyć. A zobaczę nawet, czy tu nie ma przypadkiem jakichś Pokemonów.
Ja zaraz wracam, muszę... O, muszę wyrzucić to. Cały się oplamie.
Wyłącz.
No po co?
Moje.
Bo ja będę musiał nagrać jak...
I tak ogólnie to powiem wam historię. Kasper homo nie wiadomo. Tak ogólnie to było.
Nie nagrywaj tak. Musisz to nagrywać ten. Tak, because potem...
Kręcił kapkę na montowanie, no co zrobisz?
No nie no, bo nie chodzi, że kręci, tylko że jak mam tak, to mam, wiesz, jakby to powiedzieć, chujowo ustawione będę miał. No tak to będę miał taki. Widzicie, jak to ja tego telefonem nie nagrywam, nie? Ja to kamerką go. Nie?
GoPro.
GoPro nagrywam. To widać po jakości.
GoPro. Jeśli? Tak, a ogólnie to ludzie się pytali, czy nagrywał MD swoje vlogi.
Świeci słońce na mój ryj.
Widziałeś tam komentarze? Czy nagrywał MD swoje vlogi do video telefonu. No, polecam ten kanał MD, taki 2 na 10.
Ja nie znaczy dobra, polecę, ale tylko dlatego, że może się wybić i ja będę miał sobie za to, więc polecam.
Polecam, bo jest... No właśnie. Polecam. Dlatego polecam.
Co ja bym powiedzieć miał?
I w sumie wbijajcie na mój kanał, tam subskrypcji mi brakuje do 160 i on pokaże i ogólnie 200 przyjemnie.
No a mi trzeba jeszcze tak z 200-300 no to zrobili. Jeszcze nam będę napisał właśnie tego, co my piliśmy teraz. Do Wolfa Crazy. Ja do nich napiszę.
Tak.
Żeby mnie sponsorowali, a jak mnie nie zasponsorują, to im Pikachu ukradnę.
Crazy Wolf. Tak ogólnie pokorze jak mnie zbugowało.
Zbugowało go.
Lokalizacja.
Lokalizacji nie ma włączonej, dobra. Wszystko ogarniamy.
Kamerę.
Wyciągnij kamerę.
I ogólnie mamy tutaj tego. Venorata, tego takiego gówno, Drowsy. Tutaj się nachytało. Nachytało to.
Na razie przerwy z Pokemonami, bo tu widzę, mam jebaną komórkę.
Ale to jest Pokemon.
Nie wiem, co się odwala, bo nie wiem, jak to ustawić, bo nie wszystko. Tak, ja sobie o i lepiej wszystko.
Tak.
Lokalizacja, co z tego, że to wygląda jak dupa. <laughs> A jak to wygląda?
Nagrywał
Dziura wentylowa.
Zbierać?
Jednak nie nagramy dzisiaj jebanego challenge'u, because mi się nie chce. Mi się też nie chce, więc będziemy nagrywać go w sobotę, go nagramy, wrzucimy albo w jakiś dzień, albo w jakiś. Więc w sumie tak możecie stwierdzić, że mam widzów w dupie. W sumie nie mam. <laughs> Nie będę wam tego bo po prostu będziecie mi hajsy dawać. No bo ja to nagrywam za hajs w sumie. Bo po prostu mnie nie stać na przykład na kurde, co mam co
Sławki. W sumie masz sławki.
na sławki. Znaczy sławki już mam fajne, ja robię tak.
Mikrofon.
No mikrofon by się przydał jakiś, ale
Pojemnościowy, ale jak działam. Może ja mam przejściówkę, nie przejściówkę.
nagrał.
Pokemony.
Taki telefon.
Orange. Nowe wiadomości. Zobacz, nawet tu Orange mnie atakują.
Dobra, może mi wyciągnąć ten, bo ja by...
Orange mnie atakują, czekaj, chłopie, mówię ci. To Orange mnie zaatakowało. To jeden się.
Tak to jest, w ogóle nie znalazłem żadnej fajnej dupy. Więc, znaczy znalazłem, no coś tu było, ale Power mnie powstrzymał.
O kurwa.
Power mnie powstrzymał od zarywania. Bo bym miał, nie, no nic nie bym miał pułap, ale bym miał zmarnowane życie, więc no. Co?
<laughs> Nic, nic. Dobra, nieważne.
<laughs> Co to miałeś?
Trzeba zatrzymać nagrywanie.
Dobra, no, ja bym się nie...
Dobra, już tu nie ma, że nie, ja już nic nie włączam Pokemonów, mam na to tam jest.
No, już nie włączę. Znaczy ja nie mam, kurde, bo
Większe ja bym włączył telefon.
pojebany.
Nagrywa?
No, nagrywam. Ja tak dużo tego powycinam, że...
O,
Ja nie chcę, to ja tak z 10 minut będę chciał mieć te vlogi, żeby to się szybko wrzucało na kanał. Powycinam na przykład te z tych dziwnych rzeczy. I przyspieszone tempo, żeby nie jechać. Okradam pomysł od takiego innego youtubera, co mi pan Artiem wysłał. Fajnie nagrywam. Może właśnie nie kojarzy go. Nazwa. Ale tak będę nagrywał. A czemu? Żeby było bez więcej lasek. Ja to nagrywam chyba dlatego, żeby więcej lasek mieć. Nie pieniądze, to tak laski.
Dodatki.
No, będą więcej lasek.
Dodatki. Będziemy musimy mieć więcej pokebali.
No właśnie, bo mam dwa pokebale, nie? Szukam właśnie jakichś fajnych Venodatów dwa, więc jak macie jakieś, to wyślijcie jakieś screeny, to ja chętnie. Nie akurat, że mój wyraz twarzy to jest. <laughs> Dawaj, kurde, bo ja tyle nie ukaż.
No mi się kieruje, ale że on aż tyle nabił? To tragedia, nie?
<laughs> Nic nie widzieli. Dobra, ja tutaj będę teraz miał ostatnią jako nogę. Czekajcie.
Kurwa, za dużo.
Nie, bo tu było widać moją ranę.
Bardzo dobrze.
A niech żerą, to była właśnie ta noga, co przypadkowo mi zjadłem. Nie będę opowiadał dalsze, może jak mi dacie ileś tam, jak dacie.
Halo.
Power.
Dzień dobry, z tej strony Kasper.
Dzisiaj zakończymy sobie vloga.
A kończymy dzisiaj. No, pozbieraliśmy, wszystko będzie.
Było ogólnie chujowo.
Wszystko pooglądacie, chujowo było totalnie, opowiadałem i wszystko.
Nie polecam.
Nie polecam Cieszyna, wieś jest najlepsza, jesteśmy teraz tutaj gdzieś na boisku.
Na boisku.
Jeszcze mamy zamiar z jakiegoś pitgeja tam zebrać, bo tam jest z przodu, to go weźmiemy, a na dzisiaj kończymy, no i mam nadzieję, że dzisiaj będzie na odcinku. No dzisiaj będzie na YouTube, a jak będzie jutro, no to i tak go poglądacie tak jakby dzisiaj, więc dla was dzisiaj to jest dla mnie dzisiaj, więc nara. Zjem ci nogę. Powiesz coś.
Niech sut będzie z wami.
Sut będzie z wami. Nara, pidżoty.